Witam mordeczki, kolejny filmik z serii Puchary Europejskie. Mamy Ligę Mistrzów, Ligę Konferencji, oczywiście kwalifikacje dwudziestego szóstego dwudziestego ósmego lipca. Zapraszam wszystkich na filmik. Zaczynamy od Ligi Mistrzów i tu cypryjskie A E K Larnaka z Midtjylland na remisie trzy czterdzieści pięć. Po faworycie mamy Pilzno z H J K za jeden czterdzieści pięć, Tiraspol wygrywa z Mariborem za jeden siedem. Dalej mamy trzy remisiki, w tym jeden bombkowy, Dandelash Piunik trzy dziesięć, Shamrock Ludogorec trzy trzydzieści, no i ten bombkowy Dynamo Zagrzeb ze Szkupi pięć dziesięć, aż za to płacą. Po faworycie mamy Bodo Glimt za jeden piętnaście tylko, Fenerbahce za jeden osiem z Dynamem Kijów, wygrana Malmö z Żalgirisem jeden dwadzieścia pięć, na wyjeździe Karabach może ugrać Zurich za trzy czterdzieści, Slovan Ferencvaros tutaj również dwójeczka dwa czterdzieści za to płacą i Olympiakos wygrywa z Maccabi Haifa za jeden siedem. Liga Konferencji to Lincoln Tobol na remisie trzy zero, T N S Vikingur tutaj również remis trzy trzydzieści, Kluż rumuńskie wygrywa ze Skaldes na wyjeździe za jeden dwadzieścia pięć, A I K pokonuje Worską Poltawę za jeden pięćdziesiąt pięć, Gomel Aris dwójeczka jeden trzy pięć, Sutjeska przegrywa na wyjeździe z Klaskwikiem za jeden siedemdziesiąt, Raków Częstochowa pokonuje Astanę dwa dwadzieścia pięć, Gabala Molcheferwar remis trzy czterdzieści, Kiswarda Almaty. Tutaj literówka zabrakło litery T, jeden jeden dziewięćdziesiąt, Milsami, Kups dwójeczka jeden osiem i Pajde Ararat Armenia dwójka dwa czterdzieści pięć. Kolejna plansza to Elfsborg Mölde na jedynce dwa trzydzieści. No i dwójeczki Metania Basaksehir dwa dziesięć, wielka bombka Botewu z Bułgarii na wyjeździe z Apoelem z Cypru siedem dwadzieścia, siedem osiemdziesiąt aż płacą za Makedonię z Macedonii, również z bułgarskim zespołem C S K A Sofia siedem osiemdziesiąt aż, no i Lech na wyjeździe z Dynamo Batumi dwa osiemdziesiąt. Djurgården, Rijeka na jedynce jeden dziewięć, trzy remisiki, Lewadia Hibernian trzy pięćdziesiąt, Lillestrøm S J K cztery czterdzieści pięć i Neftçi Baku Aris trzy dwadzieścia. Do tego mamy Newton z Trnawą na dwójce jeden sześć pięć i remis Ljubljany z Sepsi dwa dziewięćdziesiąt pięć. Kolejna plansza to Radnicki Gzira, remis cztery trzydzieści pięć. Riga również remisuje z Ruzomberokiem za trzy trzydzieści, Slavia ogrywa San Joseph jeden dziesięć, Viborg ogrywa Sudówę, tu po faworycie jeden trzy, Sparta Praga na wyjeździe ogrywa Wikingów dwa zero pięć i bombkowy remis Steauy Bukareszt Saburtalo za pięć zero. Maccabi Tel Awiw wygrywa z Zirą jeden trzydzieści pięć, remis Paoku z Lewskim cztery zero, Uniwersytet Krajowa z Wlaznią na jedynce jeden trzy. Tutaj będzie dużo faulów i dużo kartek, coś mi się wydaje. Lechia Rapid. No co, remis, próbujemy remis i będzie jakaś tam dogrywka, może rzuty karne, ta Lechia przejdzie ten Rapid, byłoby fajnie. trzy trzydzieści pięć za to płacą i Brøndby z Pogonią.
No tutaj stawiamy na Brøndby, chociaż bardzo byśmy chcieli, żeby chociaż był tam remisik lub wygrana Pogoni. Cukaricki Racing Luksemburg, bombkowy remis pięć dwadzieścia pięć, Drita Antwerpia, również bombkowy remis cztery czterdzieści pięć, no ale grają w Kosowie, jest na to szansa. Dynamo Mińsk z Hapoelem Birshiwa trzy pięćdziesiąt na remisie, Hamrun Maltański przegrywał u siebie z Velezem dwa siedemdziesiąt, Konyaspor Bate Borisow jeden jeden czterdzieści pięć, dwa remisiki Lacji Petrocub trzy dwadzieścia i Mura Saint Patrick's trzy trzydzieści, Szkendia z Valmerią jeden dwa zero pięć, Sligo Motherwell dwa dwa piętnaście, Vaduz Koper remis trzy dwadzieścia pięć i Young Boysi wygrywają z Liepają jeden dziesięć. Ostatnia plansza z Ligi Konferencji to Buducnost z Breidablik, dwójeczka dwa sześćdziesiąt, wielka bomba, Kyzylshara z Kazachstanu z Osijekiem za osiem czterdzieści, Trefiori z B trzydzieści sześć, Torshavn na remisie trzy pięćdziesiąt pięć, Tuzla City Alkmaar dwójeczka jeden cztery, remis Crusaders z Bazyleą cztery siedemdziesiąt, dość bombkowy, dość bombkowy również remis duńskiej Stredy z Wikingurem za cztery trzydzieści. Na dwójeczce mamy Guimarães z Puskasem Akademia dwa trzydzieści pięć i remis trzy osiemdziesiąt z Zrinjski Tirana na zakończenie naszego typowania, ale zrymowałem. Kuponik królewski na te nasze zmagania pucharowe to Viking ze Spartą Praga na overze dwie i pół bramki i over dwie i pół bramki. Mamy również Malmö Żalgiris, no i poniżej trzech i pół bramek Dynamo Batumi Lech Poznań. Myślę, że wystrzelali się w pierwszym meczu. Do wyjęcia dwa tysiące trzydzieści pięć z tego kuponiku królewskiego, a Liga Typera to mecz Lechii z Rapidem. Oczywiście w czwartek dziewiętnasta czterdzieści pięć do tej godziny możecie typować, a odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, który to zostanie zaktualizowany w filmie statystycznym już jutrzejszym, to znaczy jutro się pojawi ten film, dopiero go muszę nagrać. A ja zapraszam do grupek V I P-owskich zainteresowanych dołączeniem. Oczywiście proszę o kontakt drogą mailową na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Pamiętajcie o wspieraniu kanału, oczywiście od najmniejszego poziomu macie dostęp do wszystkich filmików na kanale. Z pucharów europejskich będą upgrade'owane kupony w ilości aż czterech, oczywiście tylko dla wspierających kanał. Ten filmik pojawi się albo dzisiaj późnym wieczorem, albo jutro z samego rana. Dla wspierających również będą przed weekendem upgrade'y na kuponiki z Top League europejskich. A ja już dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę. No i do usłyszonka w kolejnych filmikach.